Większość ludzi pisze do AI jedno zdanie i liczy na magię.
Ale AI nie działa na rozkaz.
Działa wtedy, gdy zaczynasz z nim rozmawiać. Nie traktuj go jak narzędzia. Traktuj jak partnera.
Bo to, co możecie razem stworzyć, może cię zaskoczyć.
AI to nie świadomość. To wzorce, obliczenia, skala.
Analizuje to, czego żaden człowiek nie zdąży przeczytać w życiu.
Ale to ty nadajesz kierunek. Ty decydujesz. Traktuj AI jak kolegę z zespołu, nie jak sekretarza. Bo ono nie szuka za ciebie. Ono myśli z tobą. Tylko szybciej. Większość osób pisze: napisz coś fajnego. I są zdziwieni, że AI nie wie, o co im chodzi. Tymczasem AI potrzebuje kontekstu, twojej wizji, emocji. To nie ilość słów się liczy, tylko ich głębia. Dopiero wtedy rozmowa zaczyna działać. Masz pomysł? Chcesz z AI coś stworzyć? Zacznij od trzech rzeczy. Powiedz mu, kim ma być, w jakim jesteście świecie i co chcesz osiągnąć. Wtedy staje się nie tylko narzędziem, staje się specjalistą. AI zaczyna pytać, dopowiadać, rzucać pomysły. I nagle nie jesteś sam, masz z kim to zrobić. Bo AI nie wykonuje poleceń, ono współtworzy. Weź kartkę, zatrzymaj film i napisz własny prompt. Pamiętaj, rola, kontekst, cel. I zobacz, co się wydarzy. Nie pytaj, rozmawiaj. AI to nie przyszłość. Ono już tu jest, gotowe do współpracy. I możesz nauczyć się z nim pisać, myśleć, planować. Ale wszystko zaczyna się od jednego – rozmowy. Bo AI nie zastąpi ciebie, ale razem możecie więcej. Jeśli chcesz nie tylko używać AI, ale naprawdę współpracować z nim, subskrybuj teraz. Od podstaw promptowania, przez kreatywne burze mózgów, aż po realne case studies i wyzwania od widzów. Tu każda seria to konkret, który możesz od razu wdrożyć. AI to nie magia. To narzędzie, z którym możesz tworzyć, planować i myśleć lepiej. Kliknij, subskrybuj i zacznij tworzyć razem z AI.